Kłótnia Mentzena z dziennikarką. Duda z mocnym przekazem do Tuska. Trump dogadał zawieszenie broni i mecz hokeja Rosja kontra USA? Bogdan Mazurek, zapraszam na Express Polityczny. Mordeczko, widzę, że nie zostawiłeś jeszcze subskrypcji. Dla ciebie to dosłownie jedno kliknięcie. Dla nas szansa na rywalizację z Republiką, czy tam TVN-em. I pamiętaj, są tylko trzy prawdy. Święta prawda, tyż prawda i gówno prawda. W pierwszej kolejności przenosimy się wprost na komisję śledczą do spraw Pegasusa, gdzie nasz ulubieniec Wicio Zembaczyński skoczył sobie do gardła z mecenasem świadka. Przecież nikt nie jest mądrzejszy niż Wicio, a żaden podrzędny mecenas nie będzie mu mówił, co jest zgodne z prawem, a co nie.
Pan odpowiadał za Departament Operacyjno-Śledczy. Czy to ten departament był odpowiedzialny za bieżące użytkowanie Pegasusa?
Nie.
Za co był departament, którym pan kierował, odpowiedzialny w zakresie użytkowania Pegasusa przez CBA?
Regulamin jest niejawny.
Czy zgody o kontrolę operacyjną przechodziły przez pana, czy wnioski, przepraszam, przechodziły przez pana departament?
Proszę o to pytanie na części niejawnej.
Na jakiej podstawie uchyla się świadek od udzielenia odpowiedzi na to pytanie?
Regulamin departamentu jest niejawny.
Uzyskał świadek zwolnienie od szefa CBA. Proszę o odpowiedź.
Mogę odpowiedzieć tylko na części niejawnej, w przypadku zwolnienia.
Czy świadek uchyla się od odpowiedzi na to pytanie?
Nie uchylam się.
Panie pośle, jeżeli można, pani przewodnicząca, mamy artykuł i dobrze, żeby pan poseł Zembaczyński się zapoznał z artykułem 11h ustęp 1.
Ale proszę mnie nie pouczać tutaj, dobrze?
W zakresie zwolnienia z tajemnicy przez szefa Centralnego Biura Antykorupcyjnego odpowiedź na pytania może tylko paść na posiedzeniu zamkniętym, panie pośle. To nie pan będzie odpowiadał karnie za ujawnienie, tylko mój klient.
Niech mnie pan nie poucza, dobrze?
Proszę pana, pan powinien, panie pośle, się zapoznać z treścią ustawy, a nie...
Proszę nie pouczać. Pan i powinien się zapoznać z treścią pełnomocnictwa, nie zastępować świadka tutaj.
Panowie, przerywam panów. Bardzo proszę o zachowanie kultury. Bardzo proszę w tym zakresie o wypowiedzenie się ekspertów co do okoliczności, w których świadek odmawia się, w których świadek prosi o przeniesienie pytania na część niejawną. Czy ma takie prawo, czy nie ma takiego prawa i w jakim zakresie? Bardzo proszę, pan mecenas Marciniak, rozumiem, tak? Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, świadek oczywiście ma takie prawo, żeby decydować, które informacje są jawne, niejawne. My nie jesteśmy w stanie tego ocenić i w tym zakresie świadek decyduje, bazując na gruncie informacji, które posiada swojej wiedzy, czy może odpowiedzieć na to pytanie podczas jawnego posiedzenia komisji, czy na niejawnym posiedzeniu komisji.
Dziękuję bardzo. Panie pośle, także bardzo proszę, wracamy do zadawania pytań.
Nie, to ja bardzo proszę, panie mecenasie, jeszcze o podstawę prawną, odmowę odpowiedzi na to pytanie. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, świadek nie odmówił odpowiedzi na pytanie, tylko świadek powiedział, że odpowie na to pytanie na posiedzeniu niejawnym. Wobec tego świadek się nie uchyla o odpowiedzi na to pytanie. Wobec tego Stoimy na stanowisku, że takie stanowisko świadka jest uzasadnione.
Dobrze, będziemy to pytanie zadawać na części niejawnej po kolei.
Z ważnych informacji Pucia Pucia zebrał więcej podpisów niż Trzaskowski.
Drodzy Państwo, jest nas naprawdę wielu, wielu, którzy wierzą, że Polska będzie bezpieczna i będzie mogła stać się także miejscem dobrobytu, będzie się rozwijać. Te ponad 1 300 000 osób, które złożyło swoje podpisy pod listami poparcia, jest dowodem na to, że jest nas wielu zdeterminowanych do tego, aby iść do zwycięstwa w wyborach 18 maja.
Podczas dzisiejszej konferencji prasowej Sławomira Mentzena, dziennikarka TVP Justyna Dobrosz-Oracz zagotowała kandydata na prezydenta swoimi pytaniami.
Dalej pan nie chce Unii Europejskiej?
Słucham?
Dalej pan nie chce Unii Europejskiej?
Nie do końca rozumiem pani pytanie.
W 2019 mówił pan tak: nie chcemy Żydów, aborcji, podatków Unii Europejskiej, tak chcą nasi wyborcy. Wycofuje się pan z tego?
Pani redaktor, byłem tutaj na rozmowach o bardzo poważnych sprawach i bardzo mi przykro, że bardzo, bardzo mi przykro, że nie jest pani w stanie zrozumieć powagi tematów, o których rozmawialiśmy.
No to nie wiem, co jest ważniejszego niż Unia Europejska w kontekście też wojny Ukrainy. Ale to Unia Europejska to nie jest poważny temat, to jest bardzo poważny temat, bo jesteśmy w Unii Europejskiej i ludzie muszą wiedzieć, czy pan się wycofuje z tych deklaracji, czy dalej one są aktualne, bo my tego nie wiemy.
Szanowna pani redaktor, ubolewam nad tym, że nie do końca pani rozumie sytuację, w której się znajdujemy.
Ale odpowie pan na pytanie?
Nie, nie odpowiem na pani w ten sposób stawiane pytanie.
Czyli piątka Mentzena jest aktualna, tak?
Nie po to tu jestem.
Czyli dalej pan uważa, nie chcemy Żydów, homoseksualistów, aborcji, podatków i Unii Europejskiej, to najlepiej trafia do naszych wyborców.
Czy mamy jakieś inne pytania?
To o punkty wspólne bym chciał. Utrzymać armię, likwidując podatki.
Czy możemy prosić o mądrzejsze pytania?
No, a co jest, przepraszam, a co jest w tym głupiego? Że no,
Ponieważ nigdy, proszę pani redaktor, nie powiedziałem, że chcę zlikwidować wszystkie podatki. To jest coś, co...
powiedział pan w piątce Mentzena, no cytuję panu. Prosiłam 3 razy, żeby pan się wypowiedział, czy to było głupie, czyli głupio pan mówił w 2019 roku, dobrze rozumiem?
Proszę o poważniejsze pytania. Pani mało rozumie i to jest główny problem tej konferencji.
No dobrze, a poza obrażaniem to może pan się wypowiedzieć, czy nie?
Proszę o poważniejsze pytania.
Bo pan w kółko powtarza różne rzeczy, tylko...
Mogłaby pani nie przeszkadzać w prowadzeniu konferencji prasowej?
Ale może pan odpowiedzieć na pytanie.
Już pani odpowiedziałem.
Jest pan kandydatem, opinia publiczna chce wiedzieć, jakie poglądy pan reprezentuje.
Może pani powtórzyć?
Więc pytam pana, mówi pan, że armia jest niedofinansowana. Jak można jednocześnie obniżać podatki i dofinansowywać armię? Z czego? Z pieniędzy z Unii Europejskiej, której pan nie chce?
Proszę o inne pytania.
Tak poważnego Andrzeja Dudy dawno nie widziałem. Został dziś zapytany o śmierć pani Basi, czyli najbardziej zaufanej osoby prezesa Kaczyńskiego. Powiedział, że w obliczu całej sprawy Donald Tusk zachowuje się jak najgorszy tchórz, że tak to sobie nagrywa jakieś tiktoczki o majonezie, a jak wydarzyła się poważna sprawa, to zapadł się pod ziemię.
Biorąc pod uwagę te wszystkie okoliczności, ponieważ dzieje się to w ramach rządu, na czele którego stoi pan premier Donald Tusk, w związku z powyższym zdecydowałem się wystosować pismo do pana premiera w tej sprawie, opisując wszystkie te okoliczności i zwracając się do pana premiera Tuska o wyjaśnienie. Niestety pan premier Tusk jak do tej pory, jak państwo widzicie, w ogóle w tej sprawie nie zabrał głosu, co dosyć typowe dla niego, kiedy jest taka sprawa, która może niedobrze dla niego wyglądać wizerunkowo, nie ma go od kilku dni. Kiedy trzeba było się podpisywać pod uzyskaniem obywatelstwa przez znanego aktora i reżysera Jesse'ego Eisenberga kilka dni temu, brylował na Twitterze. Dzisiaj pana premiera nie ma, zapadł się jak kamień w wodę.
Więc mam nadzieję, że odpowie na pismo, które do niego wystosowałem. Pismo to przesyłam również do informacji marszałka Sejmu, marszałka Senatu, pierwszej prezes Sądu Najwyższego, prezesa Trybunału Konstytucyjnego i prezesa Naczelnego Sądu Administracyjnego. Mam nadzieję, że dostanę odpowiedź na to pismo i mam nadzieję, że odpowiednie czynności zostaną przeprowadzone. Mam nadzieję, że zostanie przeprowadzone także rzetelne postępowanie prokuratorskie wyjaśniające okoliczności śmierci świętej pamięci pani Barbary Skrzypek, której odejście niestety w tym wymiarze ma również charakter państwowy. I mogę tylko ubolewać, że w Polsce, która ogromnie chciałbym, żeby była państwem po prostu demokratycznym, premier mówi o jakiejś demokracji walczącej, której skutkiem są tak patologiczne sytuacje, jak występowanie w sprawach, w których powinien być dochowany maksymalny obiektywizm przez osoby tak skandalicznie, absolutnie upolitycznione i nieobiektywne. Więc jeżeli pan premier i jego współpracownicy pozwalają sobie mówić o praworządności czy przywracaniu w Polsce praworządności, to jest to, proszę państwa, po prostu kpina najnormalniejsza. Sprawa z konstytucji i z opinii publicznej w naszym kraju. Mogę to z całą odpowiedzialnością powiedzieć i myślę, że jest to dzisiaj opinia także i bardzo wielu uczciwych prawników w Polsce, nawet jeżeli milczą. Dziękuję bardzo.
W popołudniowych godzinach Donald Trump odbył dwugodzinną rozmowę z Władimirem Putinem. Pokoju na ten moment nie ustalili, ale być może jest coraz bliżej. Putin zobowiązał się do wstrzymania ostrzału obiektów energetycznych przez 30 dni. Kurwa, patrzcie, jaki łaskawca! Jako jeden z warunków do zawarcia pokoju Putin wskazał zaprzestanie pomocy Ukrainie ze strony Zachodu oraz konieczność rozegrania meczu hokeja pomiędzy Rosją i Stanami Zjednoczonymi. Co za ludzie, ja pierdolę. Najlepsze jest to, że Trump powiedział, że to dobry pomysł. Owocnego dnia, moi drodzy. Cześć!